Cześć kochani, ostatnio pod jednym z moich filmów na YouTubie dostałam zapytanie odnośnie posiadania samochodu w Belgii. Już Wam tutaj przeczytam. Chętnie dowiem się czegoś na temat zakupu i posiadania auta w Belgii. Jakie są podatki? Na jakiej podstawie są one wyliczane? Więc dzisiaj odpowiem Wam na to pytanie. Oczywiście nie jestem jakimś ekspertem w dziedzinie kupna samochodu w Belgii, <laughs> natomiast osobiście sama kupowałam tutaj samochód, więc niektóre rzeczy poniekąd wiem, natomiast co do reszty musiałam e, zasięgnąć po informacje do internetu, na stronę e, ubezpieczeń, na stronę podatków, więc zostawię Wam może też linki w opisie e, do tych stron, z których korzystałam, w razie czego możecie sobie tam zajrzeć i dokładnie przeczytać, jeżeli chcecie więcej informacji na ten temat. Natomiast jeżeli chodzi o zakup samochodu w Belgii, chyba takim największym portalem, gdzie możecie znaleźć samochody używane i najbardziej chyba popularnym jest Autoscot. Mają tam naprawdę bardzo duży wybór samochodów, więc jestem pewna, że znajdziecie coś dla siebie. Ja mój samochód również kupiłam poprzez tą stronę internetową. Jak już kupicie samochód, musicie go oczywiście i zarejestrować, więc musicie, musicie udać się do specjalnego urzędu, gdzie dadzą Wam tablicę rejestracyjną, ale nie wiem, jak to wygląda, szczerze mówiąc, w Polsce, ponieważ w Polsce nie posiadałam samochodu, zaczęłam jeździć dopiero w Belgii. W Belgii dają jedną tablicę rejestracyjną, którą należy przypiąć do tyłu samochodu. Jeżeli chodzi o przednią tablicę rejestracyjną, musicie ją wyrobić sami na własny koszt. Tablice takie można wyrobić w sklepach budowlanych, w sklepach, w których dorabia się klucze, więc akurat z tym nie ma problemu. Jest bardzo dużo takich punktów, gdzie dorabiają takie tablice i również nie jest to jakiś duży koszt. Szczerze mówiąc, nie pamiętam dokładnie, ile zapłaciłam, ale myślę, że jest to coś w granicach dziesięć do piętnastu euro, więc nie jest to e, duży koszt. Dobrze, jak już zarejestrujecie samochód, należy go oczywiście ubezpieczyć. Jeżeli chodzi o kwotę ubezpieczenia, też e, duży wpływ ma to, jaką firmę wybierzecie. Niektóre firmy e, są troszkę tańsze, niektóre firmy troszkę droższe. E, nie jest to jakaś duża różnica pomiędzy firmami, ale to też ma znaczenie. Oprócz tego takie podstawowe kryteria, które są brane pod uwagę podczas ubezpieczania samochodu, e, jest to rok produkcji auta, pojemność silnika, ilość Waszych wypadków przez ostatnich pięć lat oraz emisja C O dwa. Im większa, tym wyższa opłata. Więc to są takie podstawowe kryteria, które są brane pod uwagę w przypadku wyliczania opłaty za ubezpieczenie.
Jeżeli chodzi o podatki, jakie musicie zapłacić e, kupując samochód w Belgii, są takie dwa podatki. Pierwszy jest płatny tylko jednorazowo e, w przypadku, kiedy kupujecie samochód, idziecie go zarejestrować i jest to jednorazowa e, opłata, jednorazowy podatek. E, I tutaj jest taka informacja podana w internecie, że im samochód starszy, tym podatek jest niższy. Natomiast jeżeli chodzi o drugi podatek, jest to podatek drogowy opłacany już co roku, więc opłacacie go na początku, jak kupicie samochód i później już co roku płacicie jakąś tam odpowiednią kwotę. Myślę, że to wynika też z tego, że w Belgii wszystkie drogi, wszystkie autostrady są darmowe. Nie ma czegoś takiego tutaj jak płatna autostrada, więc po prostu każdy obywatel Belgii, każdy mieszkaniec Belgii płaci taki podatek drogowy i dzięki temu może korzystać za darmo ze wszystkich dróg w kraju. I tutaj jeżeli chodzi o ten drugi podatek drogowy opłacany co roku, już Wam tutaj przeczytam. Jest on zależny od mocy silnika wyrażanej w kilowatach, więc tutaj po prostu w zależności od tego, jaki samochód kupicie, jaką ma moc silnika, na podstawie tego głównie wyliczają podatek. Też wiem, że dużą różnicę robi tutaj, czy kupujecie samochód w dieslu, czy kupujecie samochód w, w benzynie, czy kupujecie samochód elektryczny. Bardzo się opłaca kupować teraz samochody elektryczne, więc są one bardzo ekologiczne, przez to płaci się chyba jakiś tam znikomy tylko podatek. Natomiast jeżeli chodzi o samochody diesel, benzyna, w przypadku Belgii, moim zdaniem przynajmniej, bardziej opłaca się kupić samochód w benzynie, ponieważ wszystkie opłaty dla samochodów w benzynie są tańsze niż opłaty dla samochodów z dieslem. Nawet powiem Wam szczerze, że paliwo jest tańsze <laughs> dla samochodów z benzyną. Benzyna jest tańsza od diesla w Belgii. W zeszłym roku była to naprawdę spora różnica. Teraz ceny te się troszkę wyrównały, więc benzyna, diesel są w podobnych cenach, ale bardzo często zdarza się tak, że diesel jest dużo droższy od benzyny. Wydaje mi się, że po prostu nie mieli dużego popytu na benzynę, na samochody z benzyną, może dlatego po prostu e, zaczęli e, tak faworyzować samochody e, na benzynę. Także ja mój samochód mam w benzynie i płacę e, zdecydowanie mniej. Nawet jeżeli chodzi o przegląd techniczny. Co do przeglądu technicznego, e, jeżeli kupicie, jeżeli kupicie samochód tutaj w Belgii, nie wiem jak to wygląda też w Polsce, ale kupując samochód, taki samochód już ma e, zrobiony przegląd techniczny. Każdy samochód, który jest wystawiony na sprzedaż, przed dokonaniem zakupu musi mieć potwierdzenie, że przeszedł taki przegląd techniczny. Więc później dopiero robicie taki przegląd po roku. I tutaj nie jestem pewna, czy w każdym mieście te stawki są takie same, natomiast jeżeli chodzi o I P R, Samochody, które są na benzynę, jest to około trzydzieści siedem euro za przegląd, natomiast samochody w dieslu jest to około pięćdziesiąt euro za przegląd w przeciągu roku. Także tutaj też jest ta różnica pomiędzy dieslem a benzyną. Wiadomo, tam jeżeli chodzi o spalanie, to już indywidualnie od samochodu, ale jednak wydaje mi się, że lepiej kupić po prostu samochód w benzynie. Jeszcze tylko taka informacja dla osób, które nie chcą kupować samochodu nowego w Belgii, tylko chcą przyjechać samochodem z Polski i go przerejestrować. Pamiętajcie, że po przyjeździe do Belgii, po zameldowaniu macie trzy miesiące, żeby przerejestrować samochód. I em, niestety nie można jeździć samochodem na polskich blachach, mieszkając w Belgii. E, I nawet nie próbujcie tego robić, ponieważ jeżeli złapie Was policja, dostaniecie bardzo duży mandat, plus zostanie Wasz samochód odholowany. Także e, uważajcie, jeżeli mieszkacie w Belgii, musicie opłacać ubezpieczenie, podatek w Belgii, nie może być samochód zarejestrowany w Polsce. Dodatkowo mieszkając w Belgii powinniście wymienić swoje prawo jazdy. Tutaj w I P E R dostałam taką informację, że jest to konieczne, natomiast część moich znajomych nadal jeździ na polskim prawie jazdy, więc nie wiem, jaka tutaj jest reguła odnośnie tego, natomiast mi udzielono informacji w Urzędzie Miasta, że jest to obowiązek wymiany do, dokumentu i moje polskie prawo jazdy odesłali do Polski, natomiast wydali mi po prostu prawo jazdy belgijskie, więc tutaj myślę, że najlepszą opcją będzie, jeżeli udacie się do Urzędu Miasta, po prostu zapytajcie ich o prawo jazdy, czy też powinniście wymienić na belgijskie, czy możecie jeździć na polskim. Dobrze, kochani, to by było chyba na tyle z tych wszystkich informacji, które dla Was przygotowałam. Jeżeli o czymś zapomniałam, jeżeli macie jakieś dodatkowe informacje, o których tutaj nie, nie wspomniałam, proszę zostawiajcie je w komentarzach poniżej, może akurat komuś się to przyda. Dobrze, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli jesteście zainteresowani tematyką Belgii, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat tego kraju, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia za tydzień.